Więc ja trafiłam do Bimbomu z bardzo prostego powodu. Bardzo podobał mi się Jacek, mój obecny mąż, ale jeszcze wcześniej bardzo podobał mi się Bobek Kobiela, którego poznałam chodząc do teatru, znaczy poznałam, widziałam, to poznałam za dużo powiedziane. I to taka była sytuacja, że właściwie na Wybrzeżu teatr Bim Bom był jakimś takim czymś absolutnie nadzwyczajnym, o tym się mówiło w towarzystwie, wśród ludzi starszych, a także na studiach to była, no wiadomo było, że to był jakiś absolutny high life. Poznałam na studniówce Jacka, mojego obecnego męża. On bardzo mnie rozśmieszył. Był tam jeszcze z kolegą, nadzwyczajnie się wygłupiali. Uznałam, że to są po prostu najśmieszniejsi ludzie, jakich do tej pory znałam. Potem poznałam Bobka Kobielę i no i w jednym sensie właściwie ta śmieszność i radość, która z nimi się wiązała, była powodem, dla którego zaczęłam chodzić najpierw oglądać Bim Bom, a później, kiedy już zdałam na studia, a Jacek był rok wyżej, to było oczywiste, że chciałam być z nim dłużej, w związku z tym chodziłam na próby. No i kiedy Bim Bom ogłosił tak zwany nabór, to bardzo brzydko brzmiało, ale były potrzebne nowe dziewczyny. I wtedy Jacek ogromnie się denerwował, bo on nie chciał, bo on uważał, że to może być przyjęte, że to on, prawda, mnie jakoś tam poruje, więc na wszelki wypadek nawet nie chciał przyjść na ten rodzaj egzaminu właściwie, takiego jak do szkoły teatralnej, bo to były zadania. I była bardzo śmieszna sytuacja i właściwie to cud, że ja się dostałam, bo dostałam się ze zdenerwowania. Była taka scenka, którą wszystkie musiałyśmy wykonać, to była plaża. Więc absolutna była dowolność, co niby na tę plażę przynosimy ze sobą i jak się na niej zachowujemy.
Pantomima oczywiście, nie wiem czy oczywiście, ale tak właśnie było. No w każdym razie ja z tego zdenerwowania wszystko robiłam tak strasznie szybko i tyle miałam różnych tam zajęć, elementów, <laughs> które rzekomo ze sobą przyniosłam, że wszystkich to bardzo rozbawiło i uznali, że nie ma i nie było jeszcze takiej dziewczyny, że jestem absolutnym komikiem. A to nie był żaden komik, tylko nerw. No, to tak mniej więcej. I potem no już zostałam tym niby komikiem. Bardzo byłam szczęśliwa, naprawdę ogromnie byłam zadowolona, że dostałam się do takiego klubu, do takiego towarzysko bardzo wysoko notowanego klubu, do pewnego rodzaju high life'u na Wybrzeżu, bo to, co działo się w Bimbomie i to, co robili przedstawiciele, znaczy niektórzy z nas, było komentowane wśród ludzi dorosłych, także wśród studentów. O, tym Wybrzeże żyło, że na przykład gdzieś pojawił się Bobek, albo że widziano Zbyszka, który jechał z Bobkiem na motorze, a motor mieli taki, że na sznurku mieli wszystko absolutnie, więc to rzeczywiście było może sensacyjne dosyć, że nie był to normalny motocykl, tylko na jakichś sznurkach i takich dziwnych rzeczach. Ogromnie zakochany był Bogdan Krzyżanowski w swojej żonie Honoracie Łaparewicz. I wcale mu się nie dziwię, bo to była prześliczna osoba i nadzwyczajnie kobieca. I to był bardzo, bardzo taki sympatyczny związek. No niestety on nie przetrwał próby czasu, ale to właściwie jest oczywiste, bo rzadko przetrwać może dłużej. Oni byli, no wszyscy byli, kto był jeszcze? Jeszcze był Zbyszek Cybulski i Ela. Zawsze to było coś niesłychanego, bo Zbyszek był, albo go nie było. Małżeństwo ich to już był późny Bimbom. I właściwie to było piękne wesele. I mógł to być może jakiś piękny związek, ale się nie udał też. Nie udał się, bo Zbyszek był trudnym człowiekiem i trudna była jego sytuacja w filmie i w teatrze. On w Bimbomie był bardzo na swoim miejscu, ponieważ on wszystkich nas trzymał w garści, był wodzem i on to lubił. On to nawet bardzo lubił. I No potem wiadomo, był wspaniałym aktorem, ale w Bimbomie właściwie wszyscy, kiedy Zbyszek wchodził na próbę, wszyscy przestawali mówić i zamieniali się w słuch, bo wódz mówi. I dla Zbyszka było tam w Bimbomie ileś osób i reszta to byli ludzie zespołu tak zwani. A w tych kilkunastu, powiedzmy, osobach była Ela, która także była prześliczną osobą. No i właściwie zawsze się zanosiło na ten ślub, aż się zaniosło. No ale tak jak mówię, był to związek, który się jednak rozpadł. Ja mogę mówić o Zbyszku, że miał krótkie nogi, a mimo to bardzo podobał się kobietom. I krótkie nogi, które w dodatku takie śmieszne precelki jakby i strasznie, jak biegał, to było tak strasznie śmieszne. A na tym była taka właśnie głowa trochę za duża, miał nieduże ramiona, bez przerwy czegoś szukał, oglądał się za siebie, miał całe mnóstwo jakichś przesądów prześmiesznych, a mimo to był tym wodzem, o którym mówiłam. I był uwielbiany przez kobiety. O, to mogę.
A Bobek, podrywacz.
A Bobek był no Zbyszek też był podrywaczem, tylko Zbyszek był takim podrywaczem na męskość. Natomiast Bobek był podrywaczem na czar. I on był cudowny, ponieważ robił różne śmieszne rzeczy. Był taki, no powiedziałabym, jak konik polny. On jakieś takie dziwne skoki w tym podrywaniu wyprawiał i był niesłychany, i był tak nieprawdopodobnie pomysłowy. Bobek był po prostu towarzysko, no nie znam człowieka, który byłby tak atrakcyjny jak Bobek, który miał to poczucie humoru nadzwyczajne. On nie opowiadał jakichś starych dowcipów, żeby podrywać, czy jakichś takich... On miał ten żart sytuacyjny w każdej chwili z niczego. I myślę, że Bobek sam dla siebie też żył żartem. No, tak mniej więcej ich, znaczy to był podrywacz cięższego kalibru Zbyszek, na tą taką niesłychaną przystojność, którą się uznało mimo tych wad fizycznych, o których mówiłam. A Bobek był tym cudownym, lekkim czarusiem, bardzo takim ukochanym człowiekiem. A nie, to jest taki inny problem. To jest problem Dziewczyn w Bimbomie. Znaczy to okropnie brzmi, jak ja jako staruszka mówię dziewczyn. No, powinnam mówić kobiet w Bimbomie, ale to jednak wtedy były dziewczyny. Więc to było bardzo... Ten problem polegał na tym, że te dziewczyny były jednocześnie scenografią, której wtedy w Polsce nie było. One wszystkie były piękne, były bardzo indywidualne. I tak jak była w kraju, to też teraz się wydaje po prostu niemożliwe, było szaro i paskudnie. Naprawdę szaro i paskudnie, to właśnie wszystkie te dziewczyny ubierały się bardzo kolorowo. Były widoczne na ulicy, różniły się tym, nie tylko tym, że były ładne, bo miały ładne rysy, ale że potrafiły się ładnie ubrać w tych czasach, kiedy w sklepach naprawdę nie było nic ładnego. Ubierały się po prostu pomysłowo. O. Wtedy rzeczywiście wszystko było na pomysł. Ja na przykład miałam mnóstwo butów, bo zawsze kochałam buty i kupowałam jakieś okropne, bo nie było ładnych, ale tu wycinałam, tam coś doczepiałam, malowałam na kolorowo jakimiś strasznymi farbami, więc one nie trwały długo, ale znowu je potem się przemalowało. No bardzo było pierwszorzędnie. W każdym razie to, ja właściwie wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, jak chodzi o Bim-Bom, że nie pozostały jakieś teksty znaczące, jakieś manifesty, dlatego że to był właściwie teatr wdzięku, żartu i takiej radości życia, którą wnosili nie tylko jego twórcy, ale także ci tak zwani ludzie zespołu. Teraz wszyscy jesteśmy starzy, brzydcy i trudno sobie to wyobrazić, ale wtedy rzeczywiście był jakiś niesamowity temperament w tym teatrze. I ja myślę, że kiedy ten teatr mówi o rzeczach prostych, takich najprostszych, tu jest dobro, tak to jest, tak wygląda zło, umiejętność stworzenia napięć, także to było bardzo ciekawe, a jednocześnie miało kolor, miało światło, to wszystko, ta scenografia, którą robili nasi architekci, była tak absolutnie różna. To był kompletnie inny świat od tego, który był za drzwiami. I to była siła, to naprawdę była potęga tego teatru. I tego się nie da opowiedzieć. To jest tak mniej więcej, jak nie da się opowiedzieć zapachu. Wszystkie słowa są szalenie banalne.